Powinna być 18. niedziela zwykła roku A, ale w tę niedzielę tego roku wypada święto Przemienienia Pańskiego. Z racji zawiłości kalendarza liturgicznego, jest ważniejsze niż niedziela zwykła. Dziś więc o czytaniach tego święta. Tego święta, w którym wspominamy tajemnicze wydarzenie. Jezus przemienia się wobec swych uczniów. Jego odzienie staje się lśniąco białe. Pokazuje się uczniom jako ten, który jest nie tylko zwykłym człowiekiem, nie tylko zwykłym nauczycielem. Głos Boga mówi, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Spójrzmy na te czytania, na czytania tego święta w kluczu o Bogu, o człowieku i o nadziei. O Bogu patrzyłem w nocnych widzeniach, a oto wniesiono tron i przedwieczny zajął miejsce. Wizja Daniela to pierwsze czytanie tego święta. Wizja Boga, któremu oddaje cześć cały stworzony świat i do którego podchodzi Syn Człowieczy, czyli człowiek, i ten Bóg przedwieczny jemu przekazuje władzę, panowanie i wszystko. Jakby on staje się następcą tronu Bożego w niebie. Jakby człowiek zyskiwał boską władzę. Chrześcijanie widzą w tym zapowiedź tego, co wydarzyło się w dniu wniebowstąpienia Jezusa. Jezus, będąc przecież Bogiem, stał się człowiekiem, to w Boże Narodzenie. Ale koniec Jego życia to wniebowstąpienie. Jezus wraca do Ojca. Chociaż ciągle będąc Bogiem, ale będąc też w pełni człowiekiem, zasiada po prawicy Ojca i Ojciec przekazuje mu władzę nad wszelkim stworzeniem, nad całym światem. Myślę, że to nie jest tylko teoretyzowanie dla nas nie mające żadnego znaczenia. Ma wielkie znaczenie, bo okazuje się, że ten, który jest w niebie, jest jednocześnie tym, który doświadczył człowieczeństwa, doświadczył tego, jak to jest być człowiekiem. Kiedy więc ja modlę się do Boga w swoich sprawach, to modlę się nie do tego, który wie to wszystko teoretycznie, dlatego że jest wszechwiedzący. Wie dlatego, że doświadczył ludzkiej egzystencji, doświadczył dorastania, doświadczył pracy, doświadczył odrzucenia, pogardy ze strony ludzi, ostatecznie nawet bolesnej śmierci.
A scena ewangeliczna to, jak już mówiłem, scena przemienienia Jezusa na górze Tabor. Znamienne dla mnie jest, że w tej scenie ten głos, który się pojawia, Jezus jest w białych szatach, to wskazuje, że jest kimś właśnie niezwykłym, jego szaty się przemieniły, ale trudno powiedzieć, czy w tym należy upatrywać bóstwo. Jest mnóstwo innych tekstów Ewangelii, które mówią o bóstwie Jezusa, ten akurat niekoniecznie. Ale ten głos z nieba mówi, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Nad Jordanem było tylko, mam w nim upodobanie. A teraz Jego słuchajcie. To jest jakby też ta zapowiedź tego przekazania władzy. To nie mnie macie słuchać. Ja zleciłem misję Synowi i On teraz wam wszystko powie. Jego słuchajcie. Mamy przyjaciela, który zna nasze ludzkie życie, który wstąpił do nieba, od którego wszystko zależy. I to jest przyjaciel, który doświadczył naszej ludzkiej kondycji. Taki jest Bóg. Bóg, dla którego nie jesteśmy zabawką. Bóg, który nas doskonale rozumie i traktuje bardzo poważnie, z wielkim szacunkiem. O człowieku. W czytaniach tego święta o człowieku zdaje się być bardzo niewiele. To znaczy jedyne, co widzę, to zakłopotanie uczniów na Taborze. Dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty, nie bardzo wiedzą, jak się zachować. To chyba normalne. Człowiek stając przed Bogiem, stając przed kimś tak wielkim, zaskoczony tą sceną, chyba powinien się czuć zakłopotany. Ja bym się czuł zakłopotany, gdyby jakiś, no nie wiem, no prezydent Stanów Zjednoczonych nagle bym się przed nim zjawił, nie wiedziałbym pewnie, jak się zachować. A tu sam Bóg. Jezus przemieniony, Mojżesz, Eliasz. No niesamowita sprawa. Obawiam się jednak, że dzisiaj ludzie raczej się nie czują zakłopotani byciem przed Bogiem, bo kwitują to wzruszeniem ramion. Niedawno słyszałem, że młodych pytano, gdyby mogli postawić Bogu jakieś pytanie, jakie pytanie postawili. I ktoś odpowiedział, ale też wielu uważało, że ta odpowiedź jest dobra, że właściwie nie ma do Boga pytań. To nie był głos ludzi, którzy głęboko Bogu zawierzyli i dlatego nie mają do Niego pytań. To był głos ludzi, którym Bóg w gruncie rzeczy był obojętny.
Tak jest człowiek. Powinien być zakłopotany wielkością Boga, a wzrusza ramionami i Bóg niewiele go obchodzi. Kiedy przychodzi cierpienie, kiedy przychodzi nieszczęście, wcale nie jest tak, że jak trwoga to do Boga, najczęściej jeszcze głębiej w swoim uporze się utwierdza. To widzieliśmy w czasie pandemii. I jeśli do Boga się zwraca, to tylko z pretensjami. Kiedy było dobrze, Boga nie widzi. Kiedy jest źle, mówi, czemuś pozwolił na to nieszczęście. No niestety, smutna to prawda o nas ludziach. Mamy dobrego Boga, a często niestety nim gardzimy. A o nadziei sięgnijmy do drugiego czytania z drugiego listu świętego Piotra. Mówi Piotr, że nie poszliśmy za wymyślonymi mitami. Dzisiaj często spotykam się z zarzutem, że takie bajki, jak to jest w Ewangelii, to można sobie łatwo wymyślić. Piotr był świadkiem tych wszystkich wydarzeń. On był też świadkiem przemienienia Jezusa na górze Tabor. On mówi, nie poszliśmy za wymyślonymi mitami. Myśmy widzieli, słyszeli. Jan napisze w pierwszym liście dokładnie to samo. Tego dotykały nasze ręce. Ale dodaje Piotr, mamy mocniejszą mowę, mowę prorocką, nie tylko nasze świadectwo, ale mamy to wszystko, co dzieje się, co Duch mówi do Kościoła przez te pierwsze dziesiątki lat istnienia Kościoła. Trwajmy przy tym, i tu o nadziei, jak przy lampie, zanim przyjdzie ta światłość prawdziwa, Jezus Chrystus. No bo właśnie, w tym świecie nieraz pełnym takich trudnych spraw, w tym świecie, który zwłaszcza od 10 lat, przynajmniej mnie, wydaje się taki wrogo nastawiony do chrześcijan. Czuję się tu coraz bardziej obcy. Chrystus jest lampą. Ta nadzieja jest lampą, która oświeca moje życie, a kiedyś objawi się jako słońce, które przychodzi i które nie zna zachodu. Da nam życie bez końca.